To już drugi odcinek z 8. sezonu, gdzie oklejamy przedmioty na złoty kolor.
Sprawdzimy specjalnie dla Was, czy wybrane przez nas przedmioty dadzą się zamienić w złoto.
Do wylosowania zostały nam okulary, skrobaczka, podnóżek do roweru i taki odświeżacz.
No tak. Proszę bardzo, losujmy.
Ja?
No śmiało.
Dobra.
<laughs> Ja chciałem okulary.
Okulary! Ty chciałeś okulary, dokładnie.
One były takie najładniejsze. No dobrze, zobaczmy, co mi tutaj koło fortuny przyniesie skrobaczkę.
Skrobaczka.
No, tego nie liczyłem akurat na skrobaczkę, ale cóż, może się będzie wykazać.
Dobra. Okej.
Jak to tu coś rozbiera? O nie.
No i za chwilę tak.
Lepiej nie. Nie będzie po skrobaczce.
I nie ma. Ja spróbuję na pewno okleić to całe tutaj, to całe tutaj.
Taka do pozazdroszczenia.
Tak, na pewno.
O to w tym wszystkim chodzi, żeby wiedzieli, jak jesteśmy bogaci, no nawet stać na złotą skrobaczku.
Proszę.
Przetrzemy sobie najpierw nasze elemenciki.
Ja potrzebuję dosłownie chyba tyle.
Trochę kupiliśmy więcej folii, niż potrzebujemy chyba do oklejenia tych przedmiotów.
Na pewno.
Przyda się na coś innego, coś wartościowego okleimy w złoto, żeby sąsiad wiedział. Złota rączko, płyń daleko stąd. Rypło.
Padł. <laughs>
No co się śmiejecie? Ślina jest bardzo przydatnym elementem poślizgowym w oklejaniu.
Tak jest.
Tak to palec, patrz, mam palec niepośliniony. Nie chcę jeździć po przedmiocie. Pośliniony? Od razu lepiej.
Okej.
Ciach. Ciach. Ale będzie złoty.
Jak złowieszczo.
Podgrzejemy, żeby się to trzymało nam tam.
Coś mi nóż nie nożuje.
Bateryjki wymieni. Tu przygrzejemy, żeby to nam się nie odkleiło. Wykończymy. To jest taki napisik pod spodem. Spróbujemy to podgrzać i to wtłoczyć tam. Zobaczymy, czy się będzie dało. Jak ładnie. Grzejem. Ciskam. Grzejem. Ciskam. Dymek. Grzejem. Ciskam.
Okej.
No, jak ładnie.
Fajnie. Bardzo ładnie. Ja tutaj na przykład mam pierwszą część już. Są złote. Proszę bardzo.
No bajera!
Złoto-czarne.
No dlatego chciałem okulary oklejać.
Przykro mi. Padło na mnie.
Ten rasizm.
Co?
Wszyscy jesteście przeciwko łysym.
<laughs>
Znowu przeciwko mnie. I... Puf, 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 puf. Wow. Jest taki na YouTubie gościu, co myje takie mega upaćkane auta.
Nie wiem, co mówiło.
Są tak po prostu dociorane, że tam no z rzeki wyciągnięte, że w środku to można normalnie łopatą wywalać.
No. O kurde.
I on zawsze tam bierze, na przykład wchodzi do tego samochodu i mówi: uuu, we have a big problem.
Mhm. No.
I mówi, bierze tam na przykład, patrzy, otwiera schowek w tym samochodzie, wyciąga tam kubek, a tam jeszcze jakaś rybka z błotem pływa. I on uuu, i pije to. I potem wypluwa i potem to sprząta wszystko, myje jakoś tak dziwnie i potem robi tak. Wow! To jest jego content. Autentycznie.
Zajebiste.
Wow! No i wow!
Ale dobra, ale że pije. Co?
No! Normalnie bierze to błoto z tego, miesza tam jakoś i to pije.
Wywar.
Zawsze tylko big problem. Aha, jak on mówi big problem, to mówi tak. Big problem. No.
Musisz mi go pokazać.
Jest. Jakiś Turek czy coś tam. To jest jego content. Takiego gruza zawsze mu przyprowadzają.
O Boże.
Roman, tego to ty chłopie nie posprzątasz. A on wow i sprząta. <laughs>
Dobra, naprawdę.
Albo no problem.
No problem. <laughs> Dobrze wychodzi ci ten głos.
Przychodzą do nas klienci i coś tam, da się to okleić, a ja do nich no problem.
No problem.
Tak, a potem ja im wydaję auto i wow. I biorą kluczyki nara.
A ludzie. Nie jedźcie tam, tam jest opętany chłop.
No. Byłem u tego szalonego Turka okleić furę. Masakra, mówię.
Hmm?
Wycinamy, łatwo się wycina dziurenki, łatwo, łatwo.
Mhm.
Puf, perfekt. O, zaciąłem. O, perfekcjon.
Okej. Szybkie oksy.
No git, a z przodu będą złote czy nie?
Właśnie nie wiem. Nie chcę przesadzić. Tu zrobię taki kurde tylko.
A da się przesadzić ze złotem?
Zrobię mu tylko taki tu nosek.
Aha, to. No.
<laughs> I będzie jak założysz, będzie takie.
A te złote te zamiast srebrnych na przykład?
Że te?
Ting, ting.
No mogę, no.
Nie, za małe.
Jakie miękkie te okulary. <laughs>
Przejara ich na wylot.
Wiem, z daleka to.
I potem będą takie.
<laughs> Fajne! Takich to na pewno nikt nie ma.
Muszę zrobić design.
Jest poślizg, no.
Właśnie, święta się zbliżają wielkimi krokami.
No.
Można kogoś tak obdarować, takim na przykład złotą skrobaczką.
Robisz prezent dla siebie, może być?
Mhm. O.
Jezus, jakie śmieszne. Ty!
No lepiej!
Dobrze to wygląda, nie jest tak źle.
No.
Ja myślałam, że... Sorry. Sorry, widzowie.
Co?
<laughs> Kopnęłam ich.
Aha.
<laughs> Nie chciałam.
Najlepsze to było, jakby się to wyrypało tam. Hej, halo, gdzie wy jesteście? Romuś! Romuś!
Patrz, czy się tutaj twojego tutaj ten...
Śmiało, śmiało. Już chyba nie potrzebuję. Kolejny pro tip. Nie masz w domu wachlarza? A masz skrobaczkę do szyb? Przyklej do niej kawałek folii.
I już będzie wachlarz.
Już masz wachlarz.
Jak ja to
Ciachu, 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 ciachu.
Mucha. <laughs> Mucholocie.
Łapkę, nie masz łapki na muchy? A masz skrobaczkę do szyb?
O! No, tą to na pewno tak szybko nie złamiesz.
Rypią tam.
Później będziemy oklejać samochody i to masz wszystkie lanciki <laughs> na palce.
Mhm. Ja tak robię.
Tak? A później ja to dotykam.
Jak nie mam ręki.
Boże.
Spoko, nie mam grypy. Zaszczepiony.
Dobra. Moje oksy gotowe.
Moment, minuta. Daj mi jeszcze minutę.
Spoko.
Złote, a skromne.
Nie, ale są mega fajne. Mi się podobają.
No nie. To jest po prostu skrobator 5000 plus. Sam Rydzyk by się tym nie pobrzydził.
<laughs> Gotów?
Mhm.
Gotów. No to nasze przedmioty.
<clears throat> Czekaj. Wow.
<laughs> Wow. W porównaniu do poprzednich, z poprzedniego odcinka, to te są naprawdę fajne przedmioty.
No nie no. No. Super. Złota skrobaczka do szyb. Jak są. No nie no, ja już widzę. Już widzę, Łukaszek będzie patrzył na mnie, będę skrobał.
To w ogóle, panie.
Czuć pieniądz.
<laughs> Pięknie. No, także podsumowując, obydwa przedmioty da się okleić.
Najbardziej. Kupujecie najtańsze okulary na AliExpress, trochę folii za dużo więcej pieniędzy, niżeli te oksy kosztowały. I jest złoto.
No.
Złoto. Pieniądz. Czuć pieniądz.
Dokładnie.
Po prostu czuć pieniądz.
Dobra, pamiętajcie o głosowaniu.
Tak.
W tym sezonie karą jest
Zjedzenie robaczka, w sensie jakiegoś suszonego chrząszcza albo świerszcza, albo nie wiem, co znajdziemy.
takiego suszonego. <laughs> Boże.
No. I robaka, no.
No, robaka.
Nie. No.
Zobaczymy, co tu będzie.
A wygrany dostanie za to Mystery Boxa, więc będzie się mógł napchawiać rozkoszą nie wiadomo czego.
Mystery Box. Dokładnie. Także głosujcie w komentarzach. Like na Tomasza, serduszko na mnie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Hej!
Pa!